Dziewczyna wyśmiewała intymne szczegóły na mój temat z przyjaciółkami, więc zerwałem z nią. Mam dwadzieścia lat, a moja dziewczyna, która ma dwadzieścia jeden lat, była ze mną przez rok. Okazało się, że opowiedziała swoim przyjaciółkom o szczegółach naszego życia seksualnego, w tym o tym, że byłem prawiczkiem, gdy zaczęliśmy się spotykać, i żartowała z tego. Czuję się naprawdę zraniony. Nie jestem pewien, czy mam prawo tak się czuć. Wszystko zaczęło się w piątek wieczorem. Jedna z najbliższych przyjaciółek mojej dziewczyny właśnie wróciła z podróży zagranicznej, więc wszystkie miały zamiar wyjść, aby to uczcić. Początkowo planowały zorganizować imprezę, ale potem zdecydowały się pójść do restauracji, a następnie wrócić do domu jednej z przyjaciółek, aby oglądać filmy lub cokolwiek innego, co robią. Nie wiem dokładnie, ale miała to być noc dziewczyn, a było ich dwanaście. Moja starsza siostra, która jest bliską przyjaciółką mojej dziewczyny i częścią jej wewnętrznego kręgu, również miała tam być. Brzmiało to, jakby miały mieć dużo zabawy, więc życzyłem im wszystkiego najlepszego. Moja dziewczyna była u mnie w domu wcześniej, a moja siostra zawiozła ją do restauracji, gdzie miały się spotkać. Moja siostra miała potem odwieźć ją do domu, a następnie wrócić do naszego domu. Obie mieszkamy z naszymi rodzicami. Przynajmniej taki był plan. Opuściły nas około osiemnastej i nie spodziewałem się, że moja siostra wróci przed północą lub jen rano, jeśli nie zdecyduje się tam nocować. Zamiast tego wróciła sama około dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej i wydawała się naprawdę zła i w okropnym nastroju. Zapytaliśmy ją, co się stało, a ona odpowiedziała, że jest po prostu bardzo zmęczona i nie ma ochoty na rozmowę. Zapytałem ją, czy odprowadziła moją dziewczynę do jej domu. Powiedziała, że nie, może wziąć taksówkę. To było naprawdę dziwne, bo wyglądała na widocznie złą, a ja znam moją siostrę. Nie jest typem osoby, która łatwo się denerwuje. Właściwie trzaskała drzwiami i tak dalej. Następnego dnia była w trochę lepszym nastroju, ale nadal trochę zła. Pytaliśmy, co się stało, ale nie chciała mówić. Powiedziała, że to nic, po prostu była zmęczona poprzedniego wieczoru, może czuła się źle. Następnego dnia w niedzielę otworzyła się i powiedziała: Słuchaj, coś się stało tamtego dnia, kiedy byłam z twoją dziewczyną i jej przyjaciółkami. Powiedziałem: aha, wiedziałem, że coś jest na rzeczy. Ona odpowiedziała: nie spodoba ci się to, co usłyszysz, ale musisz to usłyszeć. W mojej głowie pomyślałem: o cholera, czy ona mnie zdradza?
To była pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy. Moja siostra zaczęła opowiadać mi o całym wieczorze, o tym, jak poszły do restauracji, miały dużo zabawy, wróciły do domu i zaczęły oglądać film, ale nie podobał im się, więc go nie dokończyły. Nie mogły się zdecydować, jaki inny film oglądać, więc zaczęły pić i plotkować. Zaczęły plotkować o byłych i obecnych chłopakach, związkach, seksie. Moja siostra powiedziała, że twoja dziewczyna może wypiła trochę za dużo i zaczęła ujawniać zbyt wiele informacji o tobie, rzeczy, których nie powinna mówić. Zapytałem, jakie rzeczy? Ona odpowiedziała, nie chcesz tego wiedzieć. Powiedziałem, nie możesz mi tego mówić, a potem przestać bez powiedzenia mi, co powiedziała. Moja siostra odpowiedziała, naprawdę nie chciałam o tym mówić, ale chcesz to wiedzieć i prawdopodobnie masz prawo to wiedzieć. I wtedy powiedziała mi wszystko, co moja półpijana dziewczyna powiedziała o mnie. Okazało się, że żartowała z tego, że kiedy zaczęliśmy się spotykać, byłem prawiczkiem i nie miałem wiedzy ani doświadczenia w seksie. Wyśmiewała moją nieporadność i słabe próby. Moja dziewczyna również wyśmiewała kształt mojego penisa. E ma dziwną cechę, gdzie się wygina na bok. Nigdy wcześniej nie czułem się z tym niekomfortowo, ponieważ myślałem, że to coś, na co większość dziewczyn nie zwróci uwagi, a moja dziewczyna nigdy o tym nie wspominała. Ale teraz czuję się niesamowicie niekomfortowo. Podobno również za szybko dochodzę i wydaję dziwne dźwięki, kiedy to robię. Powiedziałem, co do cholery? Dlaczego ona w ogóle o tym mówiła? Jak bardzo była pijana? Moja siostra odpowiedziała, nawet nie była tak bardzo pijana, miała kilka drinków, ale nie aż tyle. Powiedziałem, dlaczego musiałaś mi to wszystko powiedzieć? Żałuję, że tego nie zrobiłaś. Teraz czuję się tylko zraniony. Moja siostra powiedziała, uważałam, że masz prawo wiedzieć, twoja dziewczyna mówi takie rzeczy o tobie. Nie mogłam znieść bycia w tym samym pokoju, kiedy ona to mówiła. Dlatego byłam tak zła i wyszłam wcześniej. Wydawała się czuć lepiej, że to wszystko z siebie wyrzuciła. Ale ja nie mogłem zrozumieć, dlaczego była tak bardzo zła z tego powodu. Zdecydowałem, że muszę skonfrontować się z moją dziewczyną w tej sprawie. Zadzwoniłem do niej następnego dnia. Była w dobrym nastroju, zadowolona, że mnie słyszy. Powiedziała, że nie dzwoniłem od jakiegoś czasu i czekała na mój telefon. Spotkaliśmy się na lunch i czekałem na odpowiedni moment, aby to poruszyć, ale nie mogłem. Ona zapytała, czy mogłaby zostać u mnie na popołudnie, zanim wróci do domu. Powiedziałem, jasne. Podobno jej rodzice mieli kogoś u siebie tego popołudnia i nie chciała być w domu. Siedzieliśmy w domu i w końcu zdecydowałem się to poruszyć. Powiedziałem do mojej dziewczyny, słuchaj, nie wiem, jak to poruszyć, ale jest coś, co naprawdę mnie martwi. To, co podobno popowiedziałaś o mnie swoim przyjaciółkom.
Jej odpowiedź była: to wszystko? Mogłam powiedzieć, że coś cię martwi, czy to naprawdę wszystko? Potem zbagatelizowała to, mówiąc, że nie może uwierzyć, że tak się tym przejąłem. Powiedziałem jej, że wie, że bardzo zależy mi na tym, co o mnie myśli i że naprawdę mnie to zraniło. Uważam, że należy mi się przeproszenie. Powiedziała, dobrze, przepraszam, nie powinnam była tego mówić. Nie zrobię tego więcej i nie wiedziałam, że to cię tak dotknie. Ale potem zaczęła to znowu bagatelizować, mówiąc, że to głupia rzecz, o którą się martwić, że dziewczyny mówią o takich rzeczach i żartują z chłopaków za ich plecami cały czas, że to tylko zabawa. Powiedziałem jej, że to dla mnie krzywdzące. Zrobiła sarkastyczną minę i wydawała się śmiać z całej sytuacji. Następnie zapytała, skąd o tym wiem. Powiedziałem, cóż, czasami, kiedy mówisz coś o kimś w obecności innych osób, może to do niego wrócić. Jej natychmiastowa odpowiedź brzmiała, to była twoja siostra, prawda? Powiedziałem, cóż, może powinnaś o tym pomyśleć, zanim zaczniesz mówić o kimś w obecności jego siostry. Powiedziała, wiedziałam, ta suka. Nie znoszę jej obecności. Zawsze musi udawać, że jest taka moralna i lepsza od wszystkich innych. Powiedziałem jej, hej, to moja siostra, nie mów o niej w ten sposób. Następnie zaczęła narzekać na moją siostrę, przekręcając całą sytuację, aby ją obwinić, mówiąc, że nic z tego by się nie wydarzyło i nigdy bym się o tym nie dowiedział, gdyby moja siostra mi tego nie powiedziała. Powiedziałem jej, że moja siostra po prostu się o mnie troszczyła i nie powinna obwiniać jej o to. Odpowiedź mojej dziewczyny brzmiała: czy naprawdę w to wierzysz? Twoja siostra zawsze udaje, że jest taka moralna, ale uwielbia tworzyć dramaty. Cieszy się, że może zamieszać. Dlaczego inaczej myślisz, że ci to powiedziała? Powiedziałem jej, że to nieprawda, że moja siostra po prostu troszczyła się o moje uczucia i powinna przestać ją obwiniać. Dziewczyna odpowiedziała, gdyby naprawdę dbała o twoje uczucia, nie powiedziałaby ci tego. Następnie dziewczyna zapytała, czy moja siostra jest w domu. Powiedziałem, że jest u siebie w pokoju, ale teraz raczej nie jest to odpowiedni moment, aby poruszać ten temat z nią. Moja dziewczyna i ja zostaliśmy w salonie. W końcu moja siostra zeszła na dół. Kiedy schodziła, wołała moje imię, mówiąc, że ma coś ważnego, o czym chce ze mną porozmawiać. Kiedy zobaczyła mnie i moją dziewczynę siedzących razem, powiedziała: och, nie wiedziałam, że tu jesteś.
Między nimi zapanowała niezwykle zimna cisza. Było trochę rozmowy, ale było to bardzo niezręczne. Wtedy moja dziewczyna powiedziała: co myślisz, że daję ci prawo ingerować w związek między mną a moim chłopakiem? Moja siostra była oszołomiona, po prostu patrzyła na nią i nie odpowiadała. Dziewczyna powiedziała: nie udawaj, że nie wiesz, co zrobiłaś. Wiem, że zawsze cieszysz się, że możesz zamieszać. Zaczęła mówić, że nie może jej ufać jako przyjaciółce i oskarżać moją siostrę, że jest okropną przyjaciółką i że nie powinna nawet chodzić na spotkania dziewczyn, jeśli nie potrafi trzymać języka za zębami. Musiałem interweniować. Powiedziałem, wystarczy, ale ona nie przestała. Wywiązała się otwarta kłótnia między nimi. Próbowałem je uspokoić, ale to głównie dziewczyna bezlitośnie atakowała moją siostrę. Oczy mojej siostry wypełniły się łzami i po prostu zwróciła się do mnie, mówiąc, dlaczego mnie nie bronisz? Ona jest pieprzoną suką, nie słyszysz, co mówi. Dlaczego z nią jesteś? Wtedy dziewczyna powiedziała, że nie może tego dłużej znieść i musi wyjść. Przed wyjściem powiedziałem, że muszę z nią porozmawiać. Wtedy zerwałem z nią. Nie podałem konkretnego powodu. Po prostu powiedziałem, że czuję, że sprawy nie idą dobrze i dla wszystkich będzie lepiej, jeśli zakończymy nasz związek. Była bardzo zraniona i wydawało się, że nie rozumie dlaczego. Powiedziałem jej, że z powodu wszystkiego, co się ostatnio wydarzyło, powinniśmy przestać się spotykać. Dodatkowo z powodu wrogości między nią a moją siostrą, nie mogłem być z nią po tym wszystkim. Była niesamowicie zasmucona, ale wydawało się, że to rozumie. Moja dziewczyna powiedziała, że może nadal możemy być przyjaciółmi. Powiedziałem, że może, zobaczymy, ale teraz potrzebujemy trochę czasu osobno. Przytuliliśmy się i pocałowaliśmy ostatni raz. Pożegnaliśmy się, a ona poszła swoją drogą. Moja siostra zniknęła. Domyśliłem się, że wróciła do swojego pokoju. Wszedłem na górę, a ona po prostu siedziała na swoim łóżku, słuchając muzyki, wpatrując się w podłogę. Usiadłem obok niej i próbowałem ją pocieszyć. Powiedziałem jej, że przepraszam za wszystko. Przeprosiłem za to, że się na nią wyładowałem, za próbę obwiniania jej o wszystko. Powiedziałem jej, że jestem niesamowicie przykro za wszystko, co się wydarzyło i przeprosiłem za zachowanie mojej dziewczyny wobec niej. Wtedy ona powiedziała, że moja dziewczyna miała rację, że jest idiotką, która zawsze wtrąca się we wszystko, próbując poprawić sytuację, ale powinna była po prostu trzymać język za zębami. Powiedziałem jej, że zrobiła właściwą rzecz, że wiem, że po prostu troszczyła się o mnie, jak każdy brat czy siostra. Powiedziałem jej, że zerwałem z moją dziewczyną kilka minut wcześniej. Powiedziała, że uważa, że zrobiłem właściwą rzecz.
Powiedziałem jej, że przepraszam, że musiała przez to wszystko przejść i przytuliłem ją, pytając, czy jest coś, co mogę zrobić, aby jej podziękować. Powiedziała mi, że po prostu chce widzieć mnie częściej uśmiechniętego. Następne kilka dni wydawała się trochę przygnębiona i ponura. Rzadko wychodziła z domu. Próbowała udawać, że wszystko jest w porządku i uśmiechała się, kiedy mogła, ale wiedziałem, że coś jest nie tak. W piątkowe popołudnie zauważyłem, że siedzi w domu, jedząc chipsy i oglądając kreskówki w starych, brudnych ubraniach. Wyglądało na to, że nie brała prysznica od jakiegoś czasu, a jej włosy były brudne. Zapytałem ją, co się dzieje, a ona odpowiedziała nic. Powiedziałem jej, że myślałem, że znowu wychodzi na miasto z przyjaciółkami w piątek do restauracji, tak jak robiły to tydzień temu. Odpowiedziała, już nie. Zapytałem, dlaczego nie? Odpowiedziała, że jej przyjaciółki oficjalnie ją wykluczyły. Moja reakcja była taka, że to straszne. Jak przyjaciółki mogą coś takiego zrobić? Powiedziała, że już nie uważa ich za swoje przyjaciółki. Wszystkie dziewczyny, z którymi była tydzień temu, przestały się z nią kontaktować, ignorowały ją, a niektóre nawet usunęły ją z mediów społecznościowych i dawały jej wyraźnie odczuć, że jest odtrącona. Okazało się, że naprawdę nienawidziły faktu, że zrujnowała ich plotkarską noc dziewczyn, a właściwie wszystkie dziewczyny w tej grupie społecznej podążały za przykładem mojej dziewczyny. Więc kiedy moja dziewczyna wykluczyła moją siostrę ze swojego życia, one poszły za nią i zrobiły to samo. Byłem zszokowany. Nie mogłem uwierzyć, że tak zwane przyjaciółki mogłyby zrobić coś takiego komuś, po prostu usunąć ją z życia z powodu jednego incydentu. Ona tylko wzruszyła ramionami i wydawała się nie przejmować. Ubolewałem nad faktem, że wszystko to się wydarzyło tylko dlatego, że zdecydowała się stanąć w mojej obronie i powiedzieć mi, co moja dziewczyna o mnie mówiła. Moja siostra tylko wzruszyła ramionami w odpowiedzi. Powiedziałem jej, że przepraszam i że czuję, że to częściowo moja wina. A ona powiedziała, że nie rozumie, jak to możliwe, że nie żałuje, że mi to wszystko powiedziała. Odpowiedziała, dlaczego miałabym żałować? Nie zależy mi na nich. Bardziej zależy mi na tobie. Znajdę innych przyjaciół. W końcu to tylko przyjaciele. Powiedziałem jej, że to niezwykle miłe z jej strony i ją przytuliłem. Usiadłem obok niej i zapytałem, co ogląda, ale nie wydawała się tym zainteresowana. Powiedziała, że miała dużo zabawy z nimi ostatnim razem i trochę żal jej było, że one wszystkie teraz się bawią bez niej, podczas gdy ona siedzi w domu jak przegrana. Piątkowe wieczory były dla niej i dziewczyn czymś w rodzaju tradycji, więc zrozumiałe, że czuła się smutna, że nie ma już tego i straciła wiele przyjaciół.
Zapytałem ją, do jakiej restauracji miały zamiar pójść. Powiedziała mi, że zazwyczaj chodziły do tej samej co tydzień. Podobno była to naprawdę elegancka restauracja. Powiedziałem, do diabła z tym, nie musisz siedzieć w domu, zabiorę cię do miejsca jeszcze lepszego. Na początku myślała, że żartuję, ale powiedziałem jej, że mówię poważnie. Ubraliśmy się i zabrałem ją do nowego miejsca, w którym wcześniej nie byłem. Było piekielnie drogie. Wydałem ponad dwieście dolarów na nas dwoje, ale warto było i dobrze się bawiliśmy. Jedzenie było doskonałe, a przynajmniej ona nie czuła się tak przygnębiona po tym. Wciąż czuję się okropnie z powodu tego, jak początkowo to wszystko załatwiłem. Wstydzę się mojego początkowego błędnie ukierunkowanego gniewu i tego, jak byłem niegrzeczny i nieostrożny. Szczerze mówiąc, myślę, że czuję się znacznie lepiej po zerwaniu z dziewczyną. Spodziewałem się, że po tym będę miał okres, w którym będę czuł się źle i żałował tego, ale im więcej dni mija, tym bardziej jestem pewien, że podjąłem właściwą decyzję.